Wszyscy chcieliśmy, żeby Rue Valley było nowym Disco Elysium. Wszyscy chyba chcieliśmy jakiegoś duchowego spadkobiercę Disco Elysium, a twórcy Rue Valley nam właśnie taką grę obiecali. Ba, nawet sami autorzy oryginalnego Disco sypali tutaj pochwałami, ale problem w tym, że to wszystko było kłamstwem, a Rue Valley to zwykła wydmuszka, która była niestety fałszywie reklamowana. Ale zacznijmy od początku. W 2020 roku, kiedy po raz pierwszy ukończyłem niesamowitą grę, jaką dla mnie było i w zasadzie do dzisiaj jest Disco Elysium, pomyślałem sobie, ciekawe kiedy zagram w dwójkę. Ech. Przypomnę, Zaum w wyniku różnych dramatów, problemów, konfliktów prawno-obyczajowych rozpadł się obecnie na wiele obozów, które odeszły od tej jednej firmy. Firmy, w której obecnie nie został praktycznie nikt z oryginalnych twórców. I te obozy, które się porozpadały i zostały, dzisiaj nie łączy już za wiele. No chyba że liczymy pretensje, czasami jakieś problemy prawne i generalnie silną niechęć. Ale my przecież wszyscy cały czas chcemy kolejnego Disco Elysium. I choć zdajemy sobie dobrze sprawę, że na prawdziwych następców nie ma co liczyć, tak możemy liczyć przynajmniej na tych duchowych spadkobierców Disco Elysium. Tych na horyzoncie jest naprawdę sporo, a jeden z takich tytułów miał nawet swoją premierę. Mam tu oczywiście na myśli Rue Valley, grę, o której opinie na Steamie mówią wiele, ale mówią moim zdaniem nawet nie tyle, jaka gra stricte jest, ale to, czym ona nie jest, a czym obiecano nam, że będzie. A nie jest zdecydowanie Disco Elysium. Ale właściwie, czy to problem? No gdyby twórcy nie reklamowali pośrednio swojej gry jako takiego duchowego spadkobiercę Disco Elysium, to nie byłby to problem. Ja bym nie robił tego filmu, bo bym nie wiedział, że ta gra istnieje. Gra chciała się jednak sprzedać jako coś, czym nie jest, więc stąd mój film i ta krytyka. Pomówimy więc o fałszywym marketingu Rue Valley, o tym, dlaczego nie jest tak łatwo zrobić swoje Disco Elysium. Porozmawiamy o tym, dlaczego Rue Valley, choć reklamuje się jako RPG i sprawia na początku takie wrażenie, tak naprawdę nie ma z RPG-iem nic wspólnego. Witajcie, mówi Jakub, eseista, zapraszam. Gra, co trzeba przyznać, na pierwszy rzut oka wydaje się mieć taki poniekąd intrygujący koncept. Trafiamy na terapeutyczną kozetkę w odludnym Rue Valley jako Mr. Harrow. Nasza terapia na odludziu to jednak nie zachcianka głównego bohatera, ale jakiegoś rodzaju przymus wynikający z czegoś, czego się dopuściliśmy, tajemniczo. I do tej tajemnicy też wrócimy. Dość szybko orientujemy się, że po 47 minutach czasu w grze, nierównego do końca czasowi rzeczywistemu, niebo w cudzysłowie wybucha, a my wracamy do początku, znowu na tę terapeutyczną kozetkę. Naszym zadaniem jest oczywiście, jak w każdej takiej historii, uwolnić się z pętli. I teraz, czy jest to oryginalna historia?
No nie. I to jest jej pierwszy problem, czy raczej wyzwanie, któremu twórcy nie podołali. Nieoryginalne historie to przecież te, które wszyscy już słyszeliśmy i widzieliśmy dziesiątki razy, jeśli nie więcej. Żeby zrobić historię na takim oklepanym schemacie, trzeba mieć na nią naprawdę oryginalny pomysł, bo już sam fundament naszej historii jest skrajnie nieoryginalny, więc musimy go jakoś urozmaicić. Możemy też w nieoczywisty sposób połączyć kilka oklepanych motywów. No wiecie, jak motyw bohatera z amnezją z motywem historii detektywistycznej, gdzie możemy rozwikłać sprawę morderstwa. I mówiłem, że jest to wyzwanie, bo jest to też super okazja tak naprawdę, żeby zabłysnąć, bo im coś bardziej jest oklepane, tym bardziej ludzie czują, jak archetypowo taka rzecz powinna wyglądać i tym śmieszniej, tym zabawniej, tym oryginalniej, tym bardziej z polotem można bawić się i przekręcać ten koncept do góry nogami. Do tego Slow Horses, zarówno jako seria książkowa, jak i serial na Apple TV, to tak dobra rzecz, no bo bierze ten koncept agentów służb specjalnych i odwraca go do góry nogami, pokazując nam postacie, które są nieudacznikami, które popełniają błędy i które nie mają z Jamesem Bondem nic wspólnego. Dlatego koncept jest taki ciekawy, bo bierzemy archetyp, bierzemy bardzo oklepaną historię i robimy w jej ramach coś zupełnie niespodziewanego. Każda słabość może jednak okazać się szansą na triumf, tylko trzeba do niej podejść jak do okazji. Twórcy Rue Valley tego nie zrobili, za to jedną szansę wykorzystali na 110%. Była to szansa na podpięcie się pod ogromny sentyment i tęsknotę za następną grą w stylu Disco Elysium. To uczucie w populacji graczy było i wciąż jest całkiem żywe, co wykorzystano, bo twórcy wielokrotnie powoływali się na Disco Elysium przy promocji gry. Ba, robili to tak skutecznie, że najważniejsze dla Disco postacie w osobach Roberta Kurwicza i Helen Hindpere sypały pochwałami do tego projektu jeszcze przed premierą. W ten sposób twórcy włączyli poznawczo w sposobie postrzegania ich Rue Valley do tej samej rodziny dojrzałych, psychologicznie złożonych gier RPG, skupionych na dialogach zamiast walce, w której jest Disco Elysium. A to jest już kłamstwem u podstaw, bo Rue Valley to nie jest tak naprawdę RPG. Jak można nazwać tę grę, gdzie nie mamy tak naprawdę żadnego systemu rozwijania postaci, żadnych realnych wyborów do podjęcia, a i sama gra od mniej więcej połowy staje się całkowicie liniowa? Tak, Rue Valley to gra ponoć RPG, w której po połowie jej trwania twórcy przestają nawet udawać, że możemy wybrać, czy robimy aktywność A, czy aktywność B. Gra dosłownie zamienia się w visual novelę, gdzie jedynie obserwujemy, co się dzieje. Dlatego fundamentalnie ta gra nie ma nic wspólnego z Disco Elysium. Disco było niesamowitą grą głównie dlatego, że miało te złożone systemy RPG i umożliwiało roleplayowanie, odgrywanie różnych postaci.
Wait, what's an ultra? Dios mio, draw across a liberal. <laughs>
W Rue Valley to sprowadza się do lekko różnych opcji dialogowych, które zależą od przydzielonych na początku punktów. Sam system prowadzenia rozmów też bywa przewrotny, bo z jakiegoś powodu często pokazuje nam opcje, które byśmy mogli wybrać, gdybyśmy zrobili z naszego Eugene'a Harrowa na przykład introwertyka. Ale nie możemy tego kliknąć, ale nam pokazują, żebyśmy mogli. No przecież to jest bez sensu. Dodam, że oczywiście tak ostre skręcenie w jedną czy drugą stronę nie jest możliwe w samej grze. Siła RPG polega przecież na tym, że mogę wybierać takie opcje dialogowe, jakie chcę. Mogę w Disco Elysium być przepraszającym za wszystko, smutnym, w cudzysłowie, przegrywem, a potem nagle mieć objawienie i stwierdzić, okej, teraz jestem głosicielem apokalipsy i będę straszyć wszystkich nadchodzącą zagładą. W Rue Valley jesteśmy zmuszeni do grania jednej roli i nie mamy żadnego wpływu na to, jaki jest nasz bohater, kiedy już ponaciskamy jakieś guziczki na samym początku. A sam w sobie bohater jest nieciekawy i pusty, tak jak scenariusz, czy jeszcze konkretnie mówiąc, jakość samego pisarstwa. A bez spoilerów, scenariusz jest co najwyżej średni. Sam powód pętli jest bardzo niejasny, a główny hook z początku, czemu jesteśmy na jakiejś przymusowej terapii, jest, uwaga, nigdy nie wyjaśniony. A przecież to nie jest jakiś grand mystery wszechświata, ale informacja, która jest w głowie naszego bohatera 24/7. Często jest też delikatnie hintowana i bez naszej kontroli wypychana z tych wspomnień, z tej głowy bohatera. Czemu przez te 10 godzin z kawałkiem, jakie spędziłem w tej grze, nigdy nie dowiadujemy się, czym tak naprawdę był ten wielokrotnie podkreślany, zwłaszcza na początku, incydent, który nas tu sprowadził? Strzelba Czechowa to jest taka piękna, prosta zasada przy pisaniu scenariusza. Jeśli w jednym akcie pojawia się pistolet, no to w drugim musi wystrzelić. To proste prawo pozwala tworzyć satysfakcjonujące historie, gdzie odbiorca czuje, że rzeczy są po coś, składają się w większą całość. Strzelba Czechowa to też zasada, którą ma gdzieś Rue Valley, bo pourywanych wątków jest tu całe mnóstwo, albo sytuacji, które wydają się, że mogłyby gdzieś prowadzić, a prowadzą nigdzie. Ja naprawdę męczyłem się z tą grą od jakiejś czwartej godziny, licząc, że coś się poprawi. Ale niestety na próżno. Utrzymywała mnie tylko nadzieja, że ta historia gdzieś zmierza, no i okazjonalnie dobre dialogi. Dobre scenariusze powstają na zasadzie pisania, kasowania części lub całości i przepisywania, uczenia się na własnych błędach. Tak powstawało m.in. Disco Elysium, ale też wiele innych dobrych historii. Taki proces jest w zasadzie niezbędny, przede wszystkim dlatego, że z perspektywy osoby piszącej ciężko zapamiętać wszystko, co się napisało wcześniej. Dlatego rewrite'y pozwalają na wyhaczenie takich błędów, gdzie coś się nie spina, może gdzie język się nie zgadza, gdzie vibe tego świata zaczyna się rozjeżdżać albo ostatecznie po prostu pozwala ten proces na dopracowanie całości. Nikt nie pisze książki, filmu czy gry, czy nawet ja nie piszę scenariusza do tego filmu i potem po prostu publikuję pierwszy szkic. W Rue Valley natomiast mam wrażenie, że jest bardzo dużo dialogów, które tak wyglądają.
Jakby ktoś je napisał, trochę je tam chyba stylistycznie czy gramatycznie poukładał i po prostu opublikował, nie patrząc już na nie nigdy. Ta gra jest po prostu wypełniona językową miernotą, no a nie da się popełnić większego błędu w grze, której główną mechaniką jest de facto czytanie. Jeśli nie wsadzimy w to okienko z boku ekranu tak naprawdę, naprawdę bardzo dobrej książki, to gra, która mechanicznie jest samym chodzeniem, nie ma racji bytu. No i Rue Valley jest takim najgorszym typem średniaka. On jest tak średni, że nie ma na tyle dobrych momentów, żeby się nimi autentycznie zachwycić, ale nie jest w żadnym momencie aż tak zły, żeby móc się z tego pośmiać. Więc dostajemy takie nie wiadomo co. Po prostu grając w to ciągle jesteśmy na jakimś podobnym poziomie braku entuzjazmu z tego doświadczenia. Wniosek jest prosty. Jak się coś pisze i przekazuje historię napisaną do konsumpcji w formie słów, a nie obrazów czy rozgrywki, to zyskujemy tak ogromny potencjał na ukazanie monologów wewnętrznych, emocji, przeżyć. Tych rzeczy, które takie media bardziej wizualne zazwyczaj no nie mogą pokazać ze względu na ograniczenie formy. I Rue Valley z tej największej szansy swojej nie korzysta. Ta gra praktycznie w ogóle nie używa języka, co przy tak ubogiej formie gry jest grzechem kardynalnym i niewybaczalnym. Dostajemy tu w większości tylko dialogi, które de facto stanowią transkrypt. On powiedział A, ona powiedziała B. Bez jakiejś głębi, bez podkreślenia emocji, czy opisu sytuacji, jakiegoś potrzebnego kontekstu. Gra jest tym, co się w niej robi i na co pada to światło naszej uwagi. A jeśli przez 90% czasu oświetla ono literki na ekranie układające się w słowa, to obcujemy bardziej z książką. Dlatego taką grę trzeba uatrakcyjnić językiem literackim, czy przynajmniej bardziej opisowym. Bo tu nic nie może udźwignąć ciężaru tego doświadczenia. Nie ma innych mechanik, nie ma innych aspektów, które sprawią, że no pomimo średnich dialogów i średniej fabuły, no to się fajnie w to grało. Skyrim to jest gra, która jest średnio napisana, delikatnie mówiąc, a jest świetna, bo są inne rzeczy, które to doświadczenie ciągną i po prostu fabuła nie jest jednym z tych, czy jakość samego pisarstwa nie jest jednym z tych ciągnących w górę elementów. Ale tutaj tak nie jest, nie ma za bardzo rozgrywki, cutscenek czy innych fajerwerków. Są oczy odbiorcy skierowane na słowa i jeśli te słowa są średnie, to cóż, to koniec. A co o tyle dziwne, bo naprawdę są tu dialogi, są tu sceny, które są naprawdę dobre, gdzie dostajemy ten potrzebny kontekst, gdzie ten język literacki występuje i pomaga, gdzie jest użyty naprawdę dobrze i buduje doświadczenie, buduje jakiś vibe, klimat tych scen, gdzie naprawdę czułem się zaangażowany. Tylko to były pojedyncze sceny, które zazwyczaj nigdzie nie prowadziły. No na przykład mamy scenę, gdzie rozmawiamy na stacji benzynowej z pewną kobietą i ona nam mówi o swojej rodzinie i opowiada o części tej rodziny, o której już słyszeliśmy. Mówi jej o tam swoim ojcu i swoim pradziadku. I mówi, że oni mają groby na lokalnym cmentarzu. I w trakcie dialogu wchodzi inna postać, którą znamy i mówi, że jedzie tam na cmentarz kogoś odwiedzić. I jeśli my logicznie pomyślimy, że chcemy też pojechać za nią na ten cmentarz i z nią porozmawiać i może dowiedzieć się czegoś więcej o tej lokalnej społeczności, Kogo ona tam na przykład odwiedza, czy ma to wpływ na nasze zrozumienie tego, co tu się dzieje, to nie możemy. W sensie jedziemy za nią, ona tam jest na tym cmentarzu, ale nie możemy z nią porozmawiać. Mamy groby tych postaci, o których rozmawialiśmy z tą właścicielką stacji benzynowej, ale nie możemy nic z nimi zrobić. Jest to po prostu dziwne. Nie tak się pisze dobre gry, nie tak się pisze RPG. Nie pisze się RPG i mówi, jak pójdziesz tam, tam jest takie miejsce i tam są ważne rzeczy, tak? Dla nas, dla naszej rodziny, dla naszej historii. I potem jeśli jako gracz tam idziesz i nic tam nie ma, to jest to po prostu zły design. Więc nawet jak są sceny, które są dobrze napisane, to często nigdzie nie prowadzą. A i tak większość dialogów musiała obejść się nawet smakiem tak podstawowego dopracowania. Więc tak naprawdę w tej grze zamiast powieści dostajemy transkrypt nudnego spotkania. I jestem przekonany, że to nie był efekt, na który liczyli twórcy. Mówił Jakub, eseista. Dziękuję Ci za przywilej Twojego czasu i do następnego. Cześć.